Ja tu nie mam nic europejskiego poza gaciami na tyłku, a tak naprawdę nawet te gacie pewnie przyjechały z Chin. E, ogromna większość tych niebieskowłosych kretynek, bo tego się inaczej nie da nazwać, nie ma pojęcia o tym, jakie są zasady islamu. Mamy wejście służb na, na krótko. Chwilę temu, to kiedy to było, we wrześniu, mieliśmy niemiecką prokuraturę, która próbowała robić przeszukanie, próbowała dokonać aresztowania człowieka, który był oskarżony o wysadzenie Nord Streamu. To samo, pamiętacie Państwo, jeszcze chwilę temu, gdybyśmy się chcieli tu spotkać, mielibyśmy takie nakrycia na twarzach ciekawe, które nam blokują rysy twarzy, mielibyśmy w sklepach świętą pleksę. I to jest to, co bym was chciał prosić, żebyście wychodząc stąd spróbowali tu jeszcze przyjść. Spróbowali się spotkać z chłopakami ze stowarzyszenia lokalnego, spróbowali się spotkać między sobą, pogadali z sąsiadem, pogadali z sąsiadką. Spisałem takie newsy, którymi karmi nas ta tak zwana duża, duża działka medialna, wszystkie te wielkie portale, telewizje, radia, gazety i tak dalej. I tak, informacje, które nam pokazuje nasz ukochany rząd. Inflacja spada.